Siemano, witam. Długo nas nie było. Wszyscy domagali się filmiku z wykrywki, więc jesteśmy. Halo, halo, to się kameruje.
Siemano, z tej strony Sławczi. Wraz z Bestią ruszamy na podboje, wykopy i zobaczymy, co znajdziemy.
A gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na starym opuszczonym boisku. Nawet trawa trochę zadbana. Będziemy szukać monetek głównie, myślę. Było dużo komentarzy, kiedy filmik, kiedy filmik. No to jesteśmy. Trochę czasu minęło, co prawda, ale damy rady.
Trzeba nadrobić i trzeba częściej.
Dobrze. Nastrajamy ziomka. Pyk. Dobra, mamy to. Faza gruntu, no faza jest, ale gruntu. Jedziemy.
Jest sobota, to powinna być i faza nie tylko gruntu.
Miliony sygnałów, a tu będzie dużo sygnałów, bo to jest...
Tu będą kapsle też, przypuszczam.
Nie wiem, skąd startujemy właśnie. Co powiesz, koło bramki może coś.
Możemy.
Mamy drugi dołek, w pierwszym był kapsel.
Pierwszy tam był, obok bramki. Pierwsza dziura obok bramki.
To jest nowa, nowa torba, której nie było. Co prawda nie pasuje do wykrywacza, bo garet. Ale sprawuje się. Chodź tu bliżej. Widać już na pierwszy rzut oka. Nie wiem, czy widzicie? Monetka. Nie wiem, stawiałbym może piątka. O, dziesięć złotych P R L. Co to tu za ziomka mamy? No, Bolesław Prus, dziesięć, dziesięć złotych uciekło.
Uciekło ci.
Ładny nawet stan, patynka taka. Ładnie, no jak na pierwszą monetkę, drugi dołek. Ładnie.
Lecimy dalej.
Lecimy dalej. O, nie ma. No, patrzcie, jakiego mamy ładnego polmosika. Kiedyś to chlali. No, husaria jeszcze namalowana. Ładnie.
Lecimy dalej.
Ciało.
Jedziemy.
Nie ma, zrobimy to po staremu. Aha, nie ma. Jeśli spadło coś i... A? No Boże. Waring! No. Nie no, z wódki.
Waring.
Waring.
My.
Jest grudka, jest sygnał. Nie widać, co jest w środku. Sprawdzamy.
To palcuj to.
O! Myślałem, że zawleczka.
Hmm. Ty mówisz, że...
Dwa złote.
Ty mówisz, że...
Stare P R L.
Niedobry sygnał.
O kurczę. Jest, jakiś tam log jest. Będzie może na podsumowaniu. Dobrze, ładnie. O kurczę, no, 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 no.
No, coś żeś wyszedł z sprawy z uznawaniem sygnałów. Ja, u, o. Widzicie, widzowie? Jakie poświęcenie w Nike'ach? Nie, dookoła mnie nagrywasz?
Ja.
Jezu.
Czekaj, bo tak wygrzebał. Miedź. Kto nie ma miedzi, ten w domu siedzi.
Dokładnie.
A mieć, a nie mieć, to jest różnica.
A mieć czy być?
Mieć czy być. No. Jedziemy dalej. Dalej.
Jest grudka druga, większa nieco.
Sprawdzamy. O, kurka, rurka.
Jest moneciusz.
Jest moneta. Znowu nagrywa się i to współczesne pięć groszy. A, ładnie. Może nie widać, ale współczesne pięć groszy.
Widać elegancko.
Coś tak. Nawet.
Ty, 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 trybuny tam widać.
Ta luka tam? Ło ludzie. To fest zarosło.
Ja tu ostatnim razem grałem, jak miałem czternaście roków.
O kurde. Szpik.
Kostny. Lecimy dalej.
Kurde, ale rosa osiadła.
No, czuję. Już po butach i po skarpetkach nawet.
Ale.
Fajne na wykrywki Nike i Adidasy.
Adidas.
I Nike'a.
Jak w tym. Adidas. Na TikToku.
Można wrzucić.
Ja można, no? Dobra, koniec żartów. Odpalamy tryb skarb. Tak. Tu jest tryb skarb. S. Jeszcze. Tak jakbym się stracili.
Czyli w którą stronę za skarbem?
Nie wiem, stracony. Jesteśmy straceni. Na bramkę, dobra. Nie wiem, czy słychać, ale jakby nie bije na kolor. Mamy wykrywacz w trybie jednoczesnym i raczej ewidentnie wskazuje żelazo. Chociaż póki jak nie kopniemy, to się nie dowiemy, nie? O. Ale nie ma kolorku.
Czyli nie, kopujemy, nie, nie kopiemy?
Zostawimy, szukamy na razie kolory, wybierzemy, a później następne sygnały.
Szukamy tylko wartościowych sygnałów.
Tam się już niecierpliwi, a my tu dalej.
Mały. A my walczymy. Sławek, gdzie nie będziesz jeszcze kopał?
No, tam, w chaszczach. A co tam?
Dobra, bo mi trzeba się wylulać.
A, pauza, break, pauza, dobra.
Pauza.
Zostawimy cię sam na sam.
Takim okazem, takim bydlakiem?
Ten tam chilluje. Bestia chilluje, a ja tu już kasę kolejną wyrywam. Mamy złociaczka współczesnego. Złotóweczka. A tam walka, walka trwa.
A co to jest? Sprawdź to. To masz to?
Czekaj, czekaj. Patrzcie, patrzcie, będzie szukał.
Ty coś ci strzelo w tym.
Jest sygnał. Gdzieś tu chyba.
Jezus Maria się mu marasić.
Nie, tu chyba był gdzieś. A, jest już widać.
To? Cóż to jest?
O, a widzisz. Nie wszystko złoto, co się świeci.
Gumka czy co?
Ale.
Ale z jakąś metalową obejmą?
Nie no, kawałek amelinium. To ogólnie jest majstry pinpointer do wykrywania wszelkiego żelaza i kolorów. Takiego bliskiego. Patrzcie, co odkryliśmy. Chyta, nie? Patrzcie tak. Dotyka i nie łapie go. Pierwszy raz coś takiego nam się zdarzyło. A to nie musi być wcale ten. O, tam walka. O. Jak jest grubszy, grubszy złom, to z daleka chyta. Nie musi być wcale dotyka, dotykać.
To tam dotykasz w ogóle i nie, nie łapie tego.
Nie łapie, jak jest tak kantem postawione.
Ale to...
O, idzie majster.
Zapał jest.
Jest, młode pokolenie rośnie. Taki jeszcze balet trochę, ale jest. Jest krok.
To prowadzi Emi, czy Emi prowadzi to?
<laughs> Kto, z kim, kto kim omiata, no właśnie. Idziemy. Ło.
To żeś kapkę za wysoko to rzucił.
Ja?
Wypadło z kadru.
Powtórka. Jest. Nasza. Opuszcz opuszczamy miejscówkę. Tu następne nagrania.
Burza idzie. Burza idzie.
Grzmi. Beczki się kulają.
TikTok, TikTok live.
Dobrze, robimy podsumowanie. Dzisiejszy wypad się kończy tak. Żelastwa. Takiego grubszego dość sporo.
Łańcuch na krowy.
Łańcuch, zawias. Tu telefon z siedemnastego wieku z aparatem.
Ludwik szesnasty selfie se robił.
Dużo tych kapslów, zawleczek z piwa, z polmosów.
I pieniążków.
No i mamy też parę monet.
Pieniążków jeszcze jest dużo.
I tak, tutaj mamy ciekawsze rzeczy, monetki. I z monetek udało się nam złotóweczka współczesna wpadła. Wpadło pięć groszy współczesne. I teraz jeszcze P R L, takie dość ładne nawet nam wyszły. dwa złote wyszło. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. I dwa razy dziesięć złotych nam wyszło. Jedna dziesiąteczka jest Bolesław Prus i jedna dziesiąteczka jest Adam Mickiewicz. No. A więc tak, wypad udany po dłuższym czasie przerwy, której nas nie było. Jeśli Wam się podobało, chcieliście by tego więcej, to jak najbardziej będziemy nagrywać. Czekamy na miłe komentarze i na subskrypcję.
Dokładnie.
Cześć!
Na razie.